Halo?
Aaron? Mam te taśmy.
A, to ty. Już myślałem, że to znowu te czuby z Kościoła Zbawienia.
No i jak? Były jakieś problemy?
Jakieś były. Już ich nie ma.
Twarda sztuka jesteś, co? Dobrze. Takim łatwiej przetrwać. Okej, tośmy sobie pogadali. <laughs> A teraz daj te nagrania. No raz, raz.
Te taśmy są do jakiegoś śledztwa, tak?
Mhm. Grubsza afera, rozumiesz. <laughs> Ale dzięki tobie pchnę sprawę do przodu.
Twoje taśmy masz.
Solidna robota. Dam znać komu trzeba, że można na tobie polegać. A wiesz, kontakty to ja mam.
Nie wątpię. Na razie.
Nie widzieć.
Aaron?
No nie stój tak. Napij się ze mną. Jest okazja. Dostałem awans na jebanego porucznika.
Gratuluję awansu. Ale za alkohol podziękuję.
Abstynent. <laughs> Masz szczęście, że nie pracujesz w policji. Na pewno nie?
Naprawdę dziękuję.
No trudno. To wypiję twoje zdrowie. Dużo ci zawdzięczam.
Polecam się. Szokują cię jeszcze takie rzeczy?
Wiesz, miałem pięćdziesiąt lat przerwy od Night City. Zdążyłem to i owo zapomnieć.
Zazdroszczę.
Ej, V, zadbaj o to, żeby ten koleś pożałował. Ładnie proszę.
Trochę żal mi się z nimi rozstać. Są bardzo ciekawe.
Co? Miałeś ich nie oglądać. Tak było w kontrakcie.
Taki z ciebie legalista? Zabawne. Na tych taśmach jakoś nie przejmujesz się prawem.
Kurwa, daruj sobie. Po prostu powiedz, czego chcesz. Bo czegoś chcesz, tak?
A czego mogę chcieć, co? Pamiątkowego zdjęcia? Masażu stóp?
Okej, okej, kurwa, rozumiem. Zapłacę podwójnie.
Łap te taśmy, Aaron. I lepiej, żebyś przelał kasę w terminie.
Wow! Widzę, że próbujesz sprawdzić, gdzie w Night City jest dno.
Tobie się chyba coś pomyliło. Nie jesteś moim sumieniem.
I dobrze. To musi być chujowa robota.
Czego chcę? Żebyś poszedł siedzieć, gnoju.
To się nie wydarzy. Nie ma mowy.
Widzę, że moje życzenie się spełniło.
Znasz mnie. Lubię sprawiać ludziom radość. Niczego nie chcę.
To czego mnie podpuszczasz?
Lubię czasem popatrzeć, jak takie gnoje jak ty pocą się ze strachu, kiedy przez krótką chwilę czują, że jednak nie są nietykalni.
Średnio, kurwa, profesjonalnie.
Przyganiał kocioł garnkowi. Łap te taśmy, Aaron. I lepiej, żebyś przelał kasę w terminie. Kariera się rozwija? W takim razie zapłać mi więcej za milczenie.
Bez nagrań możesz mi naskoczyć.
Mogę mieć kopię.
Niech ci się przyjrzę. Nie. Byłeś na to za głupi. <laughs> A to za awans i za ryzyko. Fajnie, <laughs> miło. Pośmialiśmy się. A teraz pozwól, że zostanę sam na sam ze swoim kieliszkiem.
Pić i patrzeć na ciebie? Nie chcę się zżygać.
<laughs> W takim razie ja wypiję twoje zdrowie. Za V. Faceta, który pomógł mi zapomnieć o przeszłości i zapewnił przyszłość.
Pies na smyczy. Uroczy widok. Regina nie trzyma cię za krótko?
Luźniej niż ciebie, mordo.
Aha. Prześlę Reginie swoje mandaty za parkowanie. Zajmij się nimi w wolnej chwili.
Wypijmy za to. Za poczucie humoru.